No będę przystępował już do wsypania ziemi do akwarium, nie? Myślę, że ładnie to wygląda podłoże, nie? Nie rozcinałem tego wcześniej, teraz je rozciąłem. Że tak powiem, ziemia dosyć pięknie wygląda, nie? No są tam jakieś tam resztki roślinne, nie? Ale generalnie widzę, że jest przereagowana. Ładna, ładna, czarna. No. Jak z takiego żyznego kretowiska na typowo torfowej łące. O tak wam powiem, nie? No. To będę wsypywał takie podłoże, takie przetestuję, nie? I ogólnie warto jest na przykład takie przetestowane podłoże już wrzucić, nie? Znaczy ziemię w tym znaczeniu, nie? Bo ziemia potrafi być naprawdę różna. No. Tego NPK to się raczej nie ustrzeżecie. Teraz dodaję to do wszystkiego. No i filmy będą w takich drobnych partach, dlatego że no nie ma mi kto tego filmować. Muszę sam, nie? I ale je połączę tam i wrzucę. No to mam tu swoje akwarium. Powierzchnia dna metr na 40 cm, nie? No i tak jak wspomniałem, użyję tą ziemię, tą glinę i czarny bazaltowy, no znaczy, no grysik, nie? No czarny. No i te trzy rzeczy, nie? Około 10 litrów ziemi. Część z tej gliny, pewnie nie wszystko, no ale zobaczymy ile, no i grysik, nie? I będę dalej nagrywał tak partami, nie? No, więc zaraz zobaczycie, jak układam, jak rozkładam. Następna część filmu, widzicie, ułożyłem już ziemię na podłożu. Wiecie co, tak na oko nie wiem ile tego jest, nie? Ale zobaczymy. Wiecie co, tak ze 2 centymetry. Myślę, że starczy. Ziemia ma tak naprawdę mocno rozruchowo służyć. Można było nawalić tego sporo więcej, nie? Ale ja nie widzę tak sensu za bardzo, nie? Ja i tak głównie nawożę słup wody, nie? A ziemia ma być balanserem, nie? O, tak więc widzicie. Tutaj z boku dałem dystansiki, nie? Dystans papierowy rozgradzający żwirek, nie? Od ziemi, nie? Dlatego, że widzicie, że fajnie mieć takie coś z przodu, żeby ta ziemia tak nie chamsko nie wybijała z przodu, nie? Jak ma rosnąć, to i tak będzie rosnąć, nie? Później ten papier ładnie się wyjmie, nie? Widzicie, upycham o tak glinę, nie? No, powstaje podłoże gliniano, typowo torfowe, nie? Na bazie ziemi ogrodowej, no ale boję się, że to może być za żyźnie. No ale ja myślę, że ja to opanuję, nie? Na początek będę świecił połowę mocy lampy, nie? Przez jakieś 5 godzin, zobaczymy, nie? Zobaczymy po roślinach, jak to będzie startować, nie?
A generalnie dojdę do końca jakieś 3 cm żwirku, może nawet 2. Powiem Państwu, że może być rzeźnia z tym wszystkim, nie? Może być bardzo rzeźnie. Zobaczymy, nie? W każdym bądź razie nie żałuję niczego. Glina jest fajna, plastyczna. Widzicie Państwo, patrzcie Państwo. Ja oczywiście nic nie wyparzam, nic nie gotuję. No, <laughs> dla mnie to są bajki dla grzecznych dzieci. Tak się nie robi. Tak się nigdy nie powinno startować akwarium. Jeżeli coś takiego usłyszycie, nie róbcie tego. Absolutnie nie. Wszystko naturalnie, nie? Przecież to wiadomo, że akwarium to nie muzeum, nie? Nie może być sterylne, piękne, czyste, nie? Że tak powiem. A wręcz przeciwnie, nie? Musi zachować tam jakiś ten stopień taki własnego tego brudu, nie? Bo jeżeli ktoś wygotowuje, co chwilę robi restarty akwarium, on nic ładnego nie zahoduje. No, akwarium się stawia raz na kilka lat. Tak się powinno stawiać docelowo. No, to podłoże i tak się gdzieś wyczerpie, powiedzmy po roku, nie? Może nie, może nawet po półtora roku, nie? No zobaczymy, nie? Zobaczymy, wtedy zaczyna się nawozić słup wody. Właściwie słup wody się dużo wcześniej zaczyna nawozić. Jak się widzi pierwsze takie większe braki już czegoś, nie? No ale ja sądzę, że ja tego akwarium za szybko nawozić nie będę, nie? Może tylko potas. Zobaczymy, nie? Okaże się. No i efekt końcowy samego podłoża, nie? Widzicie, no porozkładałem tę glinę, nie wiem, z 1,5 kilo gliny poszło. Dużo. Naprawdę dużo, nie? Teraz uzupełnię to żwirkiem od góry. Zarzucę. I zobaczycie dalej. Zacząłem zasypywać żwirkiem. Około 2 cm. Myślę, że będzie dobrze. Mogłoby być ze 3, no ale nie zamierzam grzebać w tym podłożu. To jest podstawa. Nie wolno. No i efekt końcowy samego podłoża. Widzicie, jest jednolicie, ładnie czarno. Nic nie widać, nie? Z boków też widzicie, o, jest stosunkowo go dosyć sporo, nie? No ale nie sztuka zawalić całego akwarium, że tak powiem, żwirkiem, że nic nie było widać, nie? No, jest 2-3 cm podłoża. Może mało, ale to się zleży też. Pamiętajcie Państwo, że to się wszystko zależy też, nie? No. Na pewno będę swoimi sposobami walczył z wykwitem glonów. Zresztą zobaczycie jak.